Siemanko, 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 z tej strony GaJos, a to jest już kolejny odcinek serii Starożytna Kraina. Tak, y, w tym odcinku postanowiłem, że y, po prostu rozglądniemy się, o co chodzi z tutaj tym, tą farmą, że tutaj wszystkie nam zwierzęta znikają, prawda, więc kury tylko nam nie znikły, ale wiecie, to już jest mały problem, bo kury tam zawsze można ogarnąć, ale krowy na przykład, Jezu, świnie, to normalnie masakra, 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 nie ogarniam, co to jest w ogóle. Ale już pewnie widzicie na minimapie, że zniknął domek, tamten zepsuty, tamten, więc już tego domku nie ma. Dzisiaj również taki króciutki odcinek, więc yy, kierujemy się zasadą, że lepiej yy, yy, częściej, a krócej. Yy, no, więc taki, taki malutki krakeresik dla was, żebyście mm, mieli co oglądać, co nie? Więc tak, yy, więc tak, więc tak, więc tak. Postanowiłem, że mm, ogarniemy tutaj troszeczkę podwórko, że y, spróbujemy coś tam może zbudować, coś tam y, po, y, y, pobudować, więc zobaczymy, co się da ogarnąć, więc pół płytki w ruch i ciśniemy, więc tak. Zaczynamy od weźmięcia, od weźmięcia, zaczynamy od mm, y, tego, że wezmę pół płytki, później przyda się jeszcze szkło. Szkło, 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 szkło. Troszeczkę za mało tego szkła, ale... Mm, nie, dobra, no to tak. To może na początku szkła nie będziemy brać. Weźmiemy sobie to, mm, stone bricki. I weźmiemy sobie jeszcze może y, sandstone'a. Tak, sandstone'a, dobra. Więc tak, yy, może na początku zrobimy sandstone'a raz, dwa, cztery, pięć, sześć, raz, dwa, cztery, pięć, sześć, raz, dwa, cztery, pięć, sześć. Yy, troszeczkę półpłytek, żebyśmy zrobili może coś z półpłytek sandstone'a. Okej, dobra, to tak, lecimy na górę. Wiem, że Starożytna Kraina to jest wasza też najlepsza seria prawie, że, więc y, oczywiście nie zapominam o was. Więc tak, bierzemy to. E, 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 e. O tako. O tak? Dobra. I tak, y, zupełnie nie mam pomysłów, co można by tutaj zrobić. Y, znaczy, Jezu, no mam trochę, ale nie wiem, czy to wypali, bo chciałem zrobić tutaj takie wyjście na zewnątrz, co nie? Ale nie, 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 myślę, że to jednak nie wypali, więc jednak można by było zrobić takie coś. Tutaj takie coś jak przedtem. O. O, takie coś. O, i tutaj lecimy. Hops, hops. Hmm. Hmm, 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 hmm. Hmm, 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 Czekajcie, przecież to nawet fajnie wygląda. Czekaj, czy... czy yy, mm, o tak o, tutaj to, tutaj to, tutaj to. I na przykład na tych zakrętach jebnąć to. Hops, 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 hops. A tutaj zamiast tego byłby o takie coś. I tak o, i tak o. He? Co wy na to? Czekajcie, bo za bardzo nie wiem, ale zaraz spróbujemy, zobaczymy. Tak, nie, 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 nie tak, nie tak, nie tak. O tak, o tak, o tak, o tak. A na tych zakrętach jebnąć tutaj. O. Tak, na tych rogach. Walnąć tutaj te... Hops, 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 hops. Jep. Nie, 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 nie. Tutaj jeden, tutaj jeden, tutaj jeden, tutaj jeden. Yy, nie, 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 to nie tak miało być, to nie tak miało być. Rozwalamy to, za to zostawiamy to. O tak. To byłby nawet niezły pomysł. Yy, tylko przydałoby się... Wiem. Tutaj były to takie filary. O. Cztery, co dwa. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I można jebnąć jeszcze tutaj jednego filara. Jebnij filara. Ty, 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 ty. O. O takie coś. I z drugiej strony zrobić identycznie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć. Eee, tutaj, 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 tutaj. I obkrążamy tym. Nie, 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 no nie, no. No, tak o. O, myślę, że to by było nawet spoko. Tylko ile tutaj tych filarów jest? Raz, dwa, trzy, cztery. Raz. Nie, nie, nie. Mm. <clears throat> Tutaj tego chyba raczej na razie to rozwalimy stąd. Zabierzemy stąd te półpłytki, co tutaj leżą. O, pa, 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 pa. I teraz postawimy tutaj te filary. Żeby te, fila żeby te filary były tylko równo. Dwa, trzy, cztery. Ok, i co dwa. Raz, dwa, o. Raz, dwa, trzy, cztery. O, myślę, że jest równo, tak, tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, raz, raz. I filar, i filar po tej stronie, czyli dopiero mamy trzy. Czyli jest symetrycznie raz, dwa, trzy, cztery. Ok. I ym, myślę, że można by było to zrobić w taki sposób, że tutaj będzie, że tutaj ym, Czekajcie sobie teraz myślę, jakby to zrobić, jakby to zrobić, jakby to zrobić. Dobra, to tak, to zrobimy na początku sobie tutaj crafting table'a, żeby ogarnąć tutaj, yy, zrobić yy, półpłytki, bo się bardzo przydadzą. Hops, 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 to już, dobra, to ogarniemy jeszcze tutaj jedną. Okej, i tak, i postanowiłem, że zrobimy to jakoś inaczej, że tutaj będą takie, że tutaj będzie taki podest jakby, co nie? Um. Hmm. Nie, mam pomysł. Tutaj zamiast tego będą, tak, zamiast tego będą tutaj, yy, nie, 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 nie. To tutaj nie. O, tak o będzie, patrzcie. Zamiast tego tutaj postawimy po prostu te... O, myślę, że to będzie ładniej. Tak, myślę, że to będzie ładniej. Tutaj zamiast tego po prostu walniemy yy, półpłytki kamienne. O, myślę, że to ładnie wygląda teraz. Tak jest na przemian, taki, taki kontrast jest między tym, co nie? Więc tak. Yy, myślę, że można by było zrobić tutaj... Potrzebne mi tam na górę wejść, <laughs> ale chyba raczej nie wejdę jakoś za bardzo mi się tutaj nie układa wejście tędy. Mm. Czekajcie, bo jak wejście będzie takie... Tak, dobra, zrobimy tutaj wejście na podest, taki będzie, znaczy taki będzie balkon jakby. O, ogarniemy tutaj taki balkonik. Balkonik, lajkonik. Ale dobre są paluszki lajkonik, co? No, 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 no. No, zachód słońca. A! Będzie tutaj balkon na zachód słońca, tak. O, tak, będzie balkon na zachód słońca. To będzie zajebi-, tylko na tle tego kutasa, ja pierdzielę. To jest naprawdę masakra. Kto to w ogóle mógł to zbudować? O! I będzie taki balkonik, niezbyt duży, tylko taki, wiecie, zaokrąglony. Zaokrąglony balonik, balkonik. O! To może damy troszeczkę większy ten balkon, jeszcze poczekajcie. Jeszcze damy go o jeden. Hops, hops. Jeszcze przedłużymy go troszeczkę. Hops. Hops, hops, hops. O! A tutaj damy podpórki w postaci kolumn.
Nie, damy je troszeczkę dalej. A, o. Te podpórki yy, pierdykniemy sobie o tutaj, o. Mhm. Myślę, że to będzie dobre miejsce na to. O. I dookoła tego damy to. O, te półpłytki, myślę, że też nawet, nawet będzie. I u góry. I u góry to będzie ob, yy, obwalone tym. O. Hops, hops, hops. Hops, hops, hops. O, tak, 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 tak. O yeah. To nawet, nawet może być, co? Czy pewnie zaraz będą komentarze, ej, beznadziejnie zrobione. Wyłącz tą grę. Wyłącz tą grę, beznadziejnie zrobione. Wiecie, ja mistrzem w budowaniu nie jestem. Yy, mm, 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 mm. Nie wiem, jak to wygląda tak waszym okiem. Ale moim zdaniem, ty, no może troszeczkę może być, co? Czy nie za bardzo? Czy rozwalić to? Wiecie, to jest na razie taki początkowy zarys, więc yy, spoczko, spoczko. Wiem. To na razie zabierzemy i zabierzemy to. To pierdykniemy tutaj. I jeszcze zabierzemy to, jeszcze zabierzemy to. O, o takie coś. Może być? Wiecie, ja mistrzem w budowaniu nie jestem, dlatego zawsze możecie mi jakoś tam yy, podpowiadać, co nie? Okej, dobra. Więc tutaj taki, taki początek zarysku może być, więc to na razie zostawię. Troszeczkę pobud- po- pobudowaliśmy, więc możecie mi dawać propozycje. Yy, Okej, dobra. Tutaj na razie to schowam. Schowam ten projekt w kieszeń i idziemy do domu. Już jest ciemno, więc y, można się na przykład przespać. Ha? Prześpimy się. Okej, jedenaście minut, dobra, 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 dobra. Ej, pusto na tej starożytnej, nikogo nie ma. Nikogo nie ma, pusto. Pusto już, zgasły wszystkie światła. Pusto już, noc nadchodzi. Ooh, yeah. Hm. Tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Jeszcze zostało, chyba trzeba piętnaście mieć, chyba. Chyba zostało sześć nam do postawienia. O Jezus Maria, Jezus Maria. Ale mamy dużo slime balli, ender perły. Do endu... Mm, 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 nie wiem. Nie, jeszcze do endu nie możemy pójść. <clears throat> Można by było wstawić te żelazo do przepalenia się, co? Co wy na to? I to wszystko do przepalenia się dać. Się dać, czyli stawiamy to tu. O kurde, nie ma miejsca. Heh, heh, heh. Nie ma miejsca. Czyli odniesiemy te rzeczy. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. <clears throat> To było posegregowane chyba. Nie, w ten sposób było posegregowane. Teraz odniesiemy to. No gdzie jesteś, gdzie jesteś, gdzie jesteś? Y, jeszcze tu było to. To było... To było tu. Jeszcze pół płytki to, to, to. Tor, tor, tor. Tor, tor, tor. Sza. No debil, no, no, no debil, no. Dobra. Odniesiemy jeszcze y, pochodnie. Weźmiemy więcej wungla. Nie, tych piąteczek nie będę brał. Yy, I no, i tyle. Idziemy teraz to przepalić. Niech się przepala. Przepalaj się, przepalaj. Dobra. Połowa, połowa. Wiem, że, że tam mniej niż połowa trzeba, ale zapomniałem już, ile to było, bo Oster mi tam mówił, że ileś tam to było. Okej, to wstawimy tutaj. A, chyba szesnaście potrzeba. No, szesnaście potrzeba do przepalenia, no ale... Dobra, już nie będę się rozwadzał tutaj, tylko stawiamy to i lecimy. Okej. Okay. Połówka tutaj. Jeszcze zostało to, czy wystarczy to? Okej, to niech się przepala. Ja to potrzymam w kieszeni. Yy, I to by było już na koniec. To by było już na tyle w tym odcinku, więc troszeczkę pobudowaliśmy yy, i to by było. Kierujemy się zasadą, więc lepiej więcej, lepiej yy, więcej niż krót, lepiej więcej i krócej niż yy, krócej niż dłużej i mniej, co nie? No. Yy, no i to by było już na tyle. No, jeżeli film się spodobał, to oceń go. I jeżeli i zawsze możesz y, współuczestniczyć w tworzeniu tej serii i w komentarzach podając propozycje, co mogę zbudować, to co mogę zrobić, dlatego pamiętaj, że nie jesteś tylko widzem, jesteś też y, współgraczem w tej serii, więc naprawdę to jest coś wielkiego. <laughs> No, więc to by było na tyle. Dziękuję wam za uwagę, ja byłem GaJos, no i na razie.